Uwaga,
Przepraszam, że nie wstaję, ale jestem już tak w poważnym, zaawansowanym stanie starości, <laughs> że, że mi tak trudno tak długo stać.
Skąd pani czerpie radość życia i poczucie humoru?
Skąd biorę? Proszę panią, chyba myślę, że to, to wychodzi już, już jakoś od urodzenia, od, genetycznie po prostu. Coś takiego w sobie człowiek nosi, że się rodzi z naturą właśnie taką dobrą, zadowoloną i takie ze wszystkiego jest że, i taki szczęśliwy. I myślę, że to ten optymizm już jest zaszczepiony we, u mnie już w zarodku właśnie duszy.
A jakie są główne motywy pani twórczości?
Proszę pana, proszę panią, motywy. Motywy same jako takie, to one się po prostu, one się wyłoniły przez różne trudności w życiu, po prostu przejścia różne i, i wyjazdy, po prostu wyjechałam z Polski za granicę i, i tam po, osiadłam, ale motywacje były właśnie do tego, jako podkład, prawda, bo sama motywacja to się później zrodziła. Podkład dla tej motywacji to był, to był właśnie ten, że, że tak, bardzo już jako dziewczynka dwunastoletnia, to tak już mnie ciągło coś za, zwiedzić świat i pamiętam, że znalazłam taką książeczkę o, o, o Islandii, gdzie była taka, taka fotografia, taka okładka i te, te rybaczki oczekują na tych rybaków z połowów, na tych swoich bliskich z rodziny. I bardzo mi się to spodobało. I coś u mnie tkwiło, że chciałam koniecznie po prostu, po prostu w świat pojechać.